Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Roki, to jest kolejny odcinek z Plague Inc. Evolved ze scenariuszy, dokładnie lecimy jak burza. A przed nami kolejny scenariusz, oficjalny scenariusz, który nosi nazwę Lustrzana Ziemia. Przejdź przez lustro do krainy przeciwieństwa, gdzie ciepły staje się zimny, a zimny staje się ciepły, bogaty staje się biedny, a ty masz pomysł, która choroba będzie najsprawiedliwsza ze wszystkich. Dokładnie. Więc przechodzimy sobie graj. Powiem wam, że no jest no, multum opcji. No, w sumie w każdym scenariuszu jest multum opcji, no ale mniejsza. Ja sobie będę grał na nanowirus, nanowirusa, bo myślę, że na te normalne scenariusze jest najlepsza opcja, bo ma dużą, duży bonus do infektywności. Coś, nie wiem, czy takie słowo jest, infektywności. Na starcie, więc to się naprawdę przydaje, więc łatwiej szybciej zarazić ludzi, a później po prostu wybić. Tego bierzemy nanowirusa, kontynuuj. I premię. Premia I T P oczywiście na szybszy start, utlenienie podstawowe, żeby mutowało nam transmisję. Supresja, tu można na dwa style, można albo supresją, albo akwacytem grać, bo tutaj wyspy będą trochę bardziej upierdliwe, bo one będą miały zmienione cechy, na przykład nie wiem, że Karaiby będą bogate zamiast na przykład wiejskie albo inne takie, albo wysokomiejskie zamiast no po prostu ubogie, wiejskie takie tereny, wiecie, Afryka będzie bogata i inne takie. Więc można albo na akwacyt, na wyspy grać, albo na supresję, czyli żeby na lądzie jakby postanowili sobie zamknąć granice, żeby łatwiej przekraczać, tak? Ekstremofil, żeby w każdym oczywiście terenie łatwiej się rozprzestrzeniać i symptostaza, symptostaza, żeby koszt objawów nie rosły. Dobra, kontynuuj, oszustw nie ma, bo by tutaj pisało, pamiętajcie, to nie są oszustwa. Eee, I mega brutalny mirror, myślę, że może być. Graj. Witaj w scenariuszu Lustrzana Ziemia, jesteś nowym nanowirusem, aby wygrać musisz ewoluować i rozprzestrzeniać się na świecie, zabijając wszystkich ludzi w ostatecznej zarazie. Dokładnie, czyli standardowy komunikat, tylko z zmienioną nazwą. I są jak zwykle trzy miejsca do zaczęcia, czyli Arabia Saudyjska, Indie i Chiny. Polecam wam Chiny, chociaż to też te dwa miejsca nie są, nie są głupie, ale Chiny po prostu mają małe wymagania. Jak widzicie, są wiejskie, więc zaraz przejrzymy sobie mapki ogólnie wszystkie. Więc zaczynamy sobie w Chinach i od razu przechodzimy sobie tutaj. I zobaczmy, jak wyglądają poszczególne mapy. Czyli zimne. Zimne kraje teraz są przeciwieństwem do tych ostatnich, co były. Czyli teraz jest cała Afryka jest zimnym, po, po zimnej, na zimnej stronie jakby, na zimnym klimacie położona, plus wyspy. W ciepłym mamy górę, czyli Kanada, Grenlandia, o dziwo, Islandia. No, wie-, wiecie, kraje skandynawskie i T P są ciepłe po prostu. Dalej mamy suche, czyli Rosja, wiecie, Europa, ogólnie wszystkie wyspy, prawie wszystkie, Brazylia i takie inne nadmorskie jakby. Dobra. Wi-, wilgotne, czyli Afryka jakby no, na równiku położone kraje, czyli te Marok-, Maroko, jakieś Arabia Saudyjskie, Kazachstany, Hiszpanię, oczywiście jeszcze R P A i e, Australię. Dobra, biedne kraje. To jest w ogóle absurd, nie? Tak pomyśleć sobie w ogóle, że U S A mogłoby być biedna, bo nie wiem, że Niemcy, Francja, Anglia, Chi-, nie, Szwecja, albo coś, wszyscy, Kanada, wszystkie kraje są biedne, jakieś, e, Austra-, Australia, nie wiem, Japonia, wszystko jest biedne. Okej, czyli no łatwiej będzie przejąć na pewno Europę i Stany i e, Kanadę, dobra. Dalej, bogate kraje, to jest w ogóle jeszcze bardziej, wszystkie kraje z Afryki są bogate. O dziwo, i plus Kazachstan i inne takie w Azji Środkowej, dobra. Plus jeszcze parę wysp, wysp, dobra. Wiejski kraj, wiejski kraj U S A jest wiejskim krajem, o dziwo, plus do tego e, Australia i kraje Europy Środkowej i Północnej, czyli Szwecja, jakieś Niemcy, e, Anglii i tak dalej, dobra, i wysokomiejski. I jesteśmy my w tym, czyli Polska, tak, kraj wysokomiejski, pozdrawiamy. Dobra, e, Ameryka Południowa jest głównie też wielkomiejska, a Afryka Środkowa, o dziwo, Indie, jakieś tam Indonezję, Rosja i ogólnie e, Europa Wschodnia. Dobra, ciekawe jak to Polska wygląda, jak ona ma wszystkie statystyki, czekajcie. E, gorący, suchy i wielkomiejski, ciekawe. Okej, to przechodzimy sobie do gry. Dobra, więc przechodzimy sobie do objawów oczywiście. Więc e, przechodzimy sobie jak w ostatniej taktyce było, czyli identyczne, to, to będzie praktycznie idealny, identyczny poradnik do tamtego. Gdyż no, taktyka jest praktycznie identyczna na nowiru-, na nanowirusa, nanowirusem jest w miarę prosto to przejść. Dobra, więc bierzemy sobie symptomy te podstawowe plus biegunkę. Mm, dzięki temu będziemy mogli już lekko zabijać, a przy okazji będziemy mieli dużą śmierć, dużą zaraźliwość i e, dodatkowo mm, tą dotkliwość. Dlatego polecam wam, no to już jest od, od was zależy praktycznie w jakiej e, kolejności zaczniecie te symptomy kupo-, kupywać, tak? Wa-, najważniejsze, żeby owrzodzenia były na początku i paranoja, a później to już od was zależy. Jeśli nie ma jakiejś super reguły, no oczywiście zostawiacie sobie anemię, bo ona jakoś dużo nie daje, jak na moje. No chyba, że chcie-, chcecie, ale odradzam. Dobra, przechodzimy sobie do przechwytywania kodu, czyli trzy i zaraz będą kolejne punkty, sześć. Dobra, nowa choroba się rozprzestrzenia, nie ma sprawy, pięćdziesiąt procent. Później się dopiero będziemy martwić tym. Dobra, mm, zobaczmy. Tutaj wszystko wzięte, jak na moje, w tym momencie. Więc przechodzimy sobie do oczywiście powietrza i wody na poziom pierwszy, gdyż musimy mieć samoloty i statki rozwinięte, bo inaczej się nie dostajemy do wszystkich krajów, a to będzie problem wtedy. Dlatego musimy to wziąć. Ja polecam wam jeszcze brać ptaki, chociaż no to jest mój styl gry, wy bierzcie tego, te, tego, to co wam aktualnie brakuje, ale myślę, że ptaki s-, są naprawdę dobrym wyborem, bo no, wszędzie się rozniesiecie na lądzie tak naprawdę. I później polecam jeszcze owady, bo tutaj jest jednak dużo krajów z ciepłym klimatem i ewentualnie gryzonie, bo gdyż większość wysp, takie na przykład, nie wiem, Karaiby albo coś są teraz wielkomiejskie, dlatego warto zainwestować w szczury. Dobra, przechodzimy sobie dalej. Mm, osiemdziesiąt jeden procent to możemy sobie jeszcze chwilę pozwolić. Zaraz trzeba będzie brać odporności, wszystkie jakie są. Dobra, odporność jeden, odporność dwa, mm, osiemdziesiąt sześć, to spokojnie jeszcze można tutaj poplanować.
Może akurat coś. Dobra. Ile? dwadzieścia osiem, nie zdążę. Spoko, weźmy. Jak na razie dajmy to. Na drugi poziom uodpornienie genetycz-, genetyczne. Może się na pewno przydać, dobra. I leki na dwa. Fajnie, fajnie, dobra, teraz będziemy klimat dopełniać. Odporność na ciepło, odporność na zimno. Później hartowanie i będziemy mogli już się prawie roznieść w każdym kraju, jaki jest na świecie. Przynajmniej powinniśmy. Dobra, na Grenlandii jesteśmy. W H O rozpoczęło watchlistę swoją, mniejsza z tym. Przeciążenie replikatorów też się przyda. Bo trzy dwa zmutowano, pięknie. Tylko, jakie kraje? Karaiby. Karai-, z Karaibami jest właśnie problem w tym scenariuszu, z tego co zauważyłem. Więc to mogą być lekkie problemy, ale myślę, że i tak damy radę. Dobra, damy? Jest, jesteśmy na Karaibach, więc można już brać paraliż i śpiączkę i zbierać na martwicę, która kosztuje czterdzieści coś punktów, więc naprawdę sporo. Dobra, martwica. Zaraz będziemy total organ failure brali i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Przeciążenie replikatorów zakończone, nie ma sprawy. Wszystkie kraje zarażone przez nas są i tak, więc nie ma to większego, większej różnicy dla nas, dobra. Ile kosztuje? Mm, pięćdziesiąt cztery punkty, no sporo, sporo, nie powiem. Dobra, nie ma zdrowych ludzi na świecie, więc mogę, e, zdeewoluować to. Teraz przechodzimy sobie do tych, kolejne kilka punktów odzyskane. Pamiętajcie, żeby to robić na nanowirusie, bo jednak się to przydaje. Szaleństwo w, w sumie można wziąć, dobra. No i pięćdziesiąt cztery punkty na Total Organ Failure i będziemy w domu tak naprawdę, jeżeli wyrobimy się, a te punkty trochę wolno przychodzą, więc jest trochę jednak dla nas nieko-, nie, niekorzystne w tym momencie. Nie wiem, czy dyzenterii się nie, nie pokusić wziąć. Dobra, mamy to. Powinniśmy zabijać teraz szybciej znacznie. Jeszcze trzeba będzie zbierać punkty na od-, odsunięcie badań jakby. Ale to najpierw się zajmiemy zabijaniem, a później myślmy o dalszej fazie rozgrywki. Dobra, jeszcze dyzenteria do kolekcji, pięknie. I teraz ile to kosztuje? dwadzieścia cztery punkty. Dobra, powinniśmy zdążyć. dwadzieścia cztery. Ale jeszcze potrzebujemy trochę ich zbić, więc przydałoby się to o dwadzieścia. Uzbieramy te dwadzieścia punktów, bo już w końcu, końcówka ludzi jest. No dawajcie, dawajcie, trzy punkty. Chyba nie, więc muszę coś zrobić. Czekajcie, dwadzieścia punktów. Mogę tu deewoluować coś za? Mogę. Ja akurat chyba trzy punkty dostanę za to. Dobra, tak i nie ma anemię, dobra. I mamy, więc bierzemy to. Ile? trzydzieści siedem procent, pięknie. I będziemy mieli to. Dobra. I Zero ludzi. Mirror, Mirror eliminował całe życie Ziemi. I achievement dostałem, więc mamy trzy gwiazdki, siedemdziesiąt tysięcy punktów, ładnie, trzysta czterdzieści dni, byliśmy prawie na limicie, ale się udało. Plus do tego trzydzieści osiem procent badań, więc no całkiem nieźle. Mówię wam, żebyście robili sobie właśnie ten trik, co ja zrobiłem przed chwilą na, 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 na nanowirusie, czyli to ostatnie te szyfrowanie kodu czy jakoś tak, które po prostu odrzuci wam te bo, punkty badań na sam koniec, tam nie wiem, na miesiąc albo coś i dzięki temu będziecie mieli wyższy wynik. Więc polecam wam te, to zostawić sobie te dwadzieścia punktów i skorzystać z tego na samym końcu. No tak, no wi-, wi-, widzieliście, że jakoś się nie, nie przejąłem, także wygrałem, to po prostu ten scenariusz nie był ciężki i myślę, że każdy, każdy sobie powinien z tym poradnikiem poradzić. E, gorzej będzie w kolejnym, bo kolejny chyba jest ospa prawdziwa, bo coś tu nie, nie, bo może akurat zrobię przerwę na scenariusz, właściwie na YouTubie może być lekka przerwa ze scenariuszami, bo jednak będę myślał nad tą taktyką, chyba że się okaże łatwym scenariuszem, nie wiem. No ale tak jak mówiłem, najpierw symptomy, później e, przechwytywanie tego mm, kodu, dzięki temu będziecie spowalniać ich. Następnie jakieś tam e, te woda, wiecie, powietrze, jakieś tam ptaki, e, gryzonie i owady. Następnie idziecie sobie do odporności na leki, w, w, w międzyczasie oczywiście bierzecie też to szyfrowanie kodu, żeby od, odrzucić badania, później bierzecie odporności do hartowania środowiskowego i do leków dwójki i tam jeszcze uodpornienie genetyczne dwa. No i wtedy lecicie już yy, w, oci-, oczywiście tam przeciążenie jeszcze tych replikatorów, żeby jeszcze trochę zarazić. I jak macie już wszystkie, to macie, no nie musicie mieć wszystkie, ale ważne, żebyście mieli wszystkie kraje zarażone. Wtedy jedziecie sobie w martwicę, te paraliży, śpiączki, nie wiem, total organ failure, czyli tą niewydolność wielonarządową, dysenterię i szaleństwo i tam wstrząs i macie zrobione tak naprawdę. I pamiętajcie o tym triku na samym końcu. No ten scenariusz należał do takich prostszych, ta lustrzana ziemia, nie powiem. No ale mam, mam nadzieję, że ten poradnik wam się chociaż trochę przyda. Kolejnym jest ospa prawdziwa, więc to może być jednak lekki problem. Ale to jest chyba dwunasty scenariusz, więc już jesteśmy dobrze za połową, więc to już będzie taka końcówka. Jeżeli przejdziemy ten scenariusz, to nie wiem jak inne. Eee, dobra, jak tu piszę, że jak dotrze do Grenlandii, to może być problem, no ale okej. Więc no ospa prawdziwa będzie pewnie skomplikowana, plus do tego świńska grypa, tak to myślę, że damy sobie mniej więcej radę, więc tu jakby nie zdziwcie się, jeżeli nie, no, no, za kolejne dwa dni się nie ukaże, nie ukaże ta ospa prawdziwa, gdyż po prostu nie wiem, jak się gra ten scenariusz, więc no zobaczymy na miejscu, tak? A ja wam dziękuję w tym, w tym momencie za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że komuś to pomogło, jeżeli tak, zostawcie jakiś komentarz, ocenę, a ja się z wami żegnam, na razie, hej!